Pogotowie Kryzysowe. Podcast o zdrowiu psychicznym i rozwoju osobistym sygnowany marką MeWell.
Dzień dobry, nazywam się Sylwia Miller i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pogotowia Kryzysowego. Jest ze mną Agnieszka Dąbrowska, bo to właśnie Agnieszka Dąbrowska opowie nam dzisiaj o transpłciowości. Agnieszko, powiedz nam na początku parę słów o sobie.
Jasne. Dzień dobry Państwu. Tak jak Sylwia wspomniała, nazywam się Agnieszka Dąbrowska. Na co dzień pracuję razem z Sylwią w poradni MeWell i jestem psycholożką dzieci i młodzieży. Skąd ja tutaj w tym podcaście? Otóż dlatego, że pracując z młodymi osobami, które często szukają swojej tożsamości, napotykam się na temat również transpłciowości i w toku mojej pracy, w toku doświadczeń zawodowych zdążyłam się już sporo na ten temat dowiedzieć, czym będę chciała się tutaj z Wami podzielić.
No dobrze, Agnieszko, to zaczynamy. Powiedz nam, czym jest transpłciowość?
Wyjaśniając znaczenie transpłciowości, zacznę najpierw krótko o tym, czym jest w ogóle tożsamość płciowa. Otóż ta tożsamość płciowa to jest płeć, z którą my się utożsamiamy, czyli to, że ja jestem kobietą, to, że ty jesteś kobietą, to jest właśnie nasza tożsamość płciowa. I dla większości osób ta tożsamość płciowa jest oczywista, każdy ją posiada i z reguły każdy wie, jak ta tożsamość u niego wygląda. Zdarza się natomiast czasem, że nasza tożsamość płciowa różni się od tego, jaką płeć przypisano nam przy urodzeniu. Na podstawie cech fizycznych, no bo nie jest to jeszcze wtedy możliwe, żeby ktoś wypowiedział się na temat tego, kim się czuje, więc kiedy płeć przypisana różni się od tego, jaką płeć w sobie odnajdujemy, to będziemy mówić o transpłciowości. Więc będzie to konflikt pomiędzy tym, jak odbierana jest nasza płeć, a tym, kim naprawdę jesteśmy.
No ale skąd bierze się ten konflikt? Tak naprawdę z czego to wynika?
Tak najkrócej to wynika to z mózgu, bo wszystko to, jak siebie postrzegamy, jak siebie odbieramy, kim jesteśmy, dzieje się w naszej głowie i ważnym będzie wiedzieć, że płód z założenia domyślnie ma mózg żeński. Czyli małe dziecko w łonie matki zaczyna swoje życie z mózgiem żeńskim i dopiero pod wpływem hormonów, na skutek trudnych tak naprawdę do określenia przyczyn, ten mózg żeński może ulec przekształceniu w mózg męski lub też nie. I dla przykładu, jeżeli w łonie matki dorasta dziecko z ciałem mężczyzny i jego mózg ulegnie przekształceniu, to urodzi się mężczyzna. Natomiast jeżeli to samo dziecko z ciałem mężczyzny nie dostanie odpowiedniej dawki hormonów i jego mózg nie przekształci się w w mózg męski, to urodzi nam się osoba o ciele mężczyzny, ale mentalnie będzie to kobieta. Czyli ta rozbieżność, ta niezgodność powstanie w życiu płodowym i będzie wrodzona.
Agnieszko, kiedy osoba transseksualna odkrywa, że jej płeć biologiczna nie ma nic wspólnego z psychologiczną?
Większość osób transpłciowych mówi o tym, że wiedzą to właściwie od zawsze. Czyli w momencie odkrywania tego, kim są, rozumienia siebie, od razu zauważają, że są inną osobą niż je wcześniej odbierano, niż je nazwano. To podobnie jak z orientacją seksualną. My w którymś momencie po prostu wiemy, kto nam się podoba i wiemy, kim jesteśmy. Kluczowym może być też tutaj pewna faza rozwojowa, tak zwanej pomieszanej identyfikacji. To jest faza rozwoju, która występuje u młodych osób pomiędzy 10 a 14 rokiem życia, kiedy to właśnie odpowiadamy sobie na to pytanie, kim ja jestem. Dla młodych osób jest to dosyć trudny czas i trudne pytanie, na które sobie trzeba odpowiedzieć. I dlatego też często wtedy dzieci, młodzież potrzebują pewnego rodzaju wsparcia, uporządkowania, autorefleksji, zrozumienia swoich emocji i tożsamości, żeby dobrze to pojąć, kim ja jestem. Czasem natomiast dzieje się tak, że pomimo pewnych sygnałów we wczesnym dzieciństwie, niektóre osoby dopiero po latach dochodzą do tego, kim są, jak się czują, lub też wiedzą to już wcześniej, ale odraczają swój coming out, czyli ujawnienie tego, kim jestem, na później, na przykład na moment osiągnięcia pełnoletności, bo wtedy już jestem bardziej niezależna, mogę sobie pozwolić na to, żeby żyć samodzielnie według swoich potrzeb, lub też na przykład po latach terapii i uporania się z pewnym wyparciem tego, jak ja siebie widzę, kim naprawdę się czuję.
Agnieszko, tak jak słucham tego, co mówisz, to myślę sobie o dysforii płciowej i zastanawiam się, czy transpłciowość i dysforia płciowa to jest to to samo?
To są terminy podobne i słusznie ci się termin dysforii tutaj, Sylwia, nasuwa, bo dysforia jest związana z transpłciowością, ale to nie jest to samo co transpłciowość. Otóż dysforia to silny dyskomfort psychiczny, który związany jest z niezgodnością płci. Czyli jeżeli osobie przypisano płeć niezgodną do tego, kim ta osoba jest, i ta osoba bardzo źle czuje się w swoim ciele, które nie jest zgodne z jej odbiorem, to będziemy mówić o dysforii. Ale można być osobą transpłciową, odnajdywać się w swoim ciele i nie doświadczać dysforii, nie doświadczać tego dyskomfortu.
Jednak większość osób transpłciowych cierpi na dysforię, przeżywa duży dyskomfort w związku z tym, że ich ciało nie jest zgodne z tym, kim oni są. No i w związku z tymi nieprzyjemnymi odczuciami dąży do zmian w ciele. Dlaczego do zmian w ciele? Dlatego, że nie da się przystosować mózgu do ciała. Czyli jeżeli urodziłam się kobietą, a mój mózg jest męski, to nie będę w stanie zrobić tego, żeby mój mózg zmienił się na mózg kobiecy. Jedyne, co wtedy mogę robić, to próbować dostosować swoje ciało, żeby odpowiadało tożsamości płciowej. No i tak też się często właśnie dzieje, że osoby z transpłciowością, z dysforią płciową próbują różne te zmiany w ciele wprowadzić.
Zmiany w ciele, ta niezgodność, to brzmi jak poważny problem.
Zgadza się, bo to jest bardzo poważny problem. I osoby transpłciowe nie stają się osobami transpłciowymi z kaprysu, bo tak sobie chcą, bo wpadają nagle na taki pomysł, tylko jest to sprawa dużo bardziej skomplikowana. No wyobraźmy sobie, że czujemy, że nasze ciało nie jest nasze, że to jest jakaś pomyłka. To budzi wiele, wiele trudnych emocji. Ja się czuję inaczej, czuję się nieswojo, niekomfortowo ze sobą. Inne osoby dookoła mnie postrzegają mnie inaczej niż ja bym tego chciała. Mogę sobie pomyśleć, że jestem chora, że coś jest ze mną nie tak. Mogę chcieć to ukryć, mogę chcieć to wyprzeć, mogę chcieć się tego pozbyć, ale no nie da się pozbyć tego, jak ja siebie widzę, jak ja się czuję, kim ja jestem. Więc ta dysforia, ta niezgodność płci wiąże się z dużym cierpieniem i stanowi poważny problem, poważny kłopot dla osoby, która się z tym mierzy. Kiedy już ktoś decyduje się otworzyć, powiedzieć, ujawnić swoim bliskim i światu, że doszło do pomyłki, że nie jestem tą osobą, jak mnie odbieracie, to wtedy zaczyna się bardzo długi, mozolny, nieprzyjemny proces dostosowywania właśnie ciała do mózgu. No i jest to proces, który jest bardzo właśnie wymagający.
Agnieszko, a na czym polega ten proces zmiany ciała?
Ten proces, o którym mówimy, polega z jednej strony na dopasowaniu danych metrykalnych, czyli tego, jak my się nazywamy, do tego, kim jesteśmy, ale też zmiany w cechach fizycznych, tak by pasowały do naszej tożsamości płciowej. I o tym procesie możemy mówić jako pewnej korekcie. Istnieje też na to taki termin, taka nazwa jak tranzycja. I ta tranzycja zawiera w sobie wiele etapów, które mogą doprowadzić do tego, że to moje ciało będzie zgodne z tym, kim jestem. Opowiem krótko może o tym, jak ta tranzycja wygląda, na czym ona polega, jakie są etapy.
Wszystko zaczyna się od rzetelnej diagnozy, czyli zanim dojdzie do jakichkolwiek zmian, potrzebny jest kontakt z seksuologiem, z psychiatrą, po to, żeby się upewnić, że to na pewno jest transpłciowość, ponieważ to się może czasami mieszać z jakimiś problemami psychicznymi, na przykład urojeniami wokół płci i wtedy nie będziemy mówić o transpłciowości, tylko o innym rodzaju też poważnej i dużego kłopotu.
Agnieszko, jak wygląda tranzycja?
Tranzycja zawiera wiele etapów. Tak jak wspomniałam, to jest proces długi, wymagający, wyczerpujący, mozolny i zaczyna się od rzetelnej diagnozy. Diagnozy najpierw seksuologicznej, żeby osoba, specjalista, który zajmuje się płcią, stwierdził, że to rzeczywiście o tym mowa, o transpłciowości, ale też obejmuje diagnozę psychiatryczną po to, żeby wykluczyć ewentualne inne problemy psychiczne, na przykład urojenia wokół płci, które również są dużym problemem, ale nie związanym już z transpłciowością. Dalej potrzebne są też konsultacje psychologiczne i opinia psychologa o tym, że doszło do tej niezgodności płci, że ta płeć została błędnie rozpoznana i błędnie przypisana. I wtedy dopiero można rozpocząć etap wprowadzania w ciele pewnych zmian. Pierwsze zmiany to są zmiany, które mogą nastąpić wskutek terapii hormonalnej, czyli możemy przyjmować przez długi czas, bo to też często trwa wiele miesięcy, różne hormony, które na przykład sprawią, że pozbędziemy się nadmiernego owłosienia albo zmieni się nasz głos na bardziej męski. I te badania hormonalne, przepraszam, ta terapia hormonalna oczywiście jest poprzedzona szeregiem badań, również konsultacji lekarskich, ponieważ hormony to jest pewna ingerencja w gospodarkę hormonalną, więc to musi się też odbywać po konsultacjach i pod ścisłym nadzorem lekarzy. Dalej, kiedy już następują w ciele pewne zmiany i zaczynamy wyglądać inaczej, możemy przystąpić do korekty danych. Dla osób, które mierzą się z transpłciowością, to też jest bardzo ważny moment, bo oprócz tego, jak wyglądają, to osoby te potrzebują też tego, żeby móc przedstawiać się tym swoimi nowymi danymi, imieniem zgodnym z płcią, jaką oni w sobie odnajdują.
Korekta danych w Polsce to również duże wyzwanie, ponieważ aby móc w dowodzie zmienić swoje imię, potrzebna jest sprawa w sądzie i niestety z uwagi na to, że nie mamy takiej administracyjnej procedury na zmianę płci, na zmianę danych, konieczny jest w sądzie proces cywilny i pozwanie rodziców o to, że ta płeć została nam błędnie przypisana. I dopiero po takim procesie, po sprawie w sądzie może nastąpić zmiana dowodu, paszportu, dokumentów. Ostatnim etapem to są operacje, czyli takie już poważne, poważne zmiany w ciele. Oczywiście niektóre operacje mogą być wcześniej poprzedzone zabiegami dotyczącymi chirurgii plastycznej, czyli niektóre rzeczy można już wcześniej zmienić, korzystając właśnie z medycyny estetycznej, ale jeśli chodzi o takie większe zmiany, zmiany wokół genitaliów, to tutaj jest to już poważny, skomplikowany zabieg, który wymaga kontaktu z bardzo dobrymi specjalistami, wymaga dużych funduszy, bo to są spore koszta, no i też wymaga długiego oczekiwania, dlatego że takie zabiegi nie odbywają się często, niewiele osób jest w stanie to dobrze zrobić, więc tutaj jest to coś, co dla wielu osób nie jest po prostu w ogóle dostępne. Podsumowując jeszcze to, jak ten proces korekty płci wygląda, to pamiętajmy o tym, jak bardzo on jest wyczerpujący. Wiąże się z dużymi kosztami, dlatego że konieczne są liczne konsultacje, badania, zabiegi. Wszystkie te usługi wykonywane są prywatnie i to dużo kosztuje. Istnieje też pewne ryzyko tego, jak my i nasze ciało zareagujemy na tą ingerencję w gospodarkę hormonalną, czy w ingerencję w samo ciało. Mam na myśli ryzyko powikłań pewnych zabiegów i operacji. No i też ryzyko takie, że i tak te efekty, ten nasz wysiłek, te zmiany mogą nie spełnić naszych oczekiwań i może być to niemożliwe, żebyśmy to ciało mieli tak w pełni dostosowane do naszych potrzeb, do tego, jak się czujemy. Wiele osób transpłciowych natomiast mówi też o tym, że te skutki uboczne i te wysiłki bledną w stosunku do wizji życia z dysforią płciową, z tym dużym dyskomfortem. Więc jest to proces trudny, ale dla niektórych bardzo potrzebny.
Tak, duże wyzwanie, tak sobie myślę.
I tak myślę też, że wiele osób postrzega transpłciowość jako chorobę. Co ty myślisz, Agnieszka?
Zgadzam się, że jest taki przekaz rzeczywiście w społeczeństwie i niektóre osoby tak to widzą, tak to odbierają. Natomiast ja nie zgadzam się z samym ujęciem transpłciowości jako choroby, ponieważ osoby transpłciowe nie wykazują symptomów chorobowych i nie występują u nich objawy choroby, takie jak, nie wiem, zarażenie, infekcja. Mówimy tutaj natomiast jedynie o tym niedopasowaniu płci, o pewnej pomyłce, która nastała już na etapie tego wczesnego rozwoju, jeszcze tego życia płodowego, ale pomyłce, która bardzo mocno rzutuje na jakości życia, na satysfakcję z życia, na naszym odbiorze tego, kim jesteśmy. Więc nie, to nie są osoby chore. Z tego też powodu, że tego się nie da odwrócić, to znaczy nie mogę się wyleczyć z bycia osobą transpłciową, nie mogę zmienić swojego mózgu i tak jak już wspomniałam, no jedyne to, co mogę zrobić, to mogę próbować zmienić swoje ciało. Natomiast bez względu na to, jakby pomimo tego, że to nie jest choroba i nie da się z tego wyleczyć, to bardzo potrzebna i ważna jest specjalistyczna opieka i profesjonalne wsparcie dla osób doświadczających transpłciowości lub dysforii płciowej, z tego powodu, że wiąże się to z dużym obciążeniem psychicznym, wieloma złożonymi, nieprzyjemnymi często emocjami i te osoby też często są narażone na wykluczenie społeczne, spotykają się i z hejtem, i z agresją, i z wieloma skomplikowanymi relacjami w rodzinie, w swoim najbliższym otoczeniu. Stąd też ważne jest, żeby nie być z tym samym i żeby mieć pomoc.
Wsparcie.
Tak, psychologa, terapię, kogoś, kto będzie nam w tym towarzyszył i kto będzie nam pomagał przejście przez i ten proces korekty, ale też poradzenie sobie po prostu w codziennym życiu.
No to na co zwracać uwagę w kontakcie z osobą transpłciową?
To ważne pytanie, myślę sobie, że zarówno dla osób transpłciowych, jak też dla osób, których płeć jest zgodna z tym, jaką płeć im przypisano, ponieważ wiele, wiele ludzi ma z tym kłopot. Właśnie nie wie jak to się odnaleźć, jak się zachować, jak mówić, co mówić.
Ja z moich doświadczeń osobistych, zawodowych w kontakcie z osobami transpłciowymi często spotykam się z taką informacją, potrzebą, żeby nie używać dead name'u, czyli tego poprzedniego imienia, tego imienia, które nadali nam rodzice, myśląc o tym, że mamy taką płeć, jak wskazywały to nasze narządy. No i dla wielu osób transpłciowych to pytanie o dead name jest niekomfortowe, przypomina to, że doszło do tej pomyłki, do tej niezgodności. Drugim takim też trudnym, niezręcznym tematem są pytania o operację, tak? O to, czy miałeś, miałaś operację, czy będziesz mieć, czy planujesz mieć. No ale to tak jakbyśmy kogokolwiek pytali o genitalia, to nie jest temat z reguły taki, na który chcemy się wypowiadać, o którym chcemy rozmawiać publicznie. Natomiast zwrócę też tutaj uwagę na potrzeby i ewentualne trudności osób, które, jak to się mówi, są cispłciowe, czyli których płeć jest zgodna z metryką, ponieważ często nie jest łatwo powiedzieć to, co się myśli i połapać się w tych wszystkich nazwach, w potrzebach innych osób. I ta rozmowa o transpłciowości może być trudna dla obydwu stron i o tym też warto pamiętać. No wyobraźmy sobie sytuację, że nasz, nie wiem, przyjaciel, brat, siostra, sąsiadka nagle nam mówi, że ona nie jest kobietą, albo on nam mówi, że nie jest mężczyzną i że jest kimś innym, no to dla nas to też może być wyzwanie, żeby jakoś to sobie poukładać i przyjąć, że ktoś, kogo postrzegaliśmy w taki sposób, nie jest tą osobą. I mogą się zdarzać pomyłki, tak? I absolutnie bez jakiejś złej woli, czasami chcąc mówić do kogoś w takiej formie, jak ktoś sobie tego życzy, możemy się pomylić, możemy zapomnieć, możemy potrzebować na to wszystko czasu. Więc myślę, że to, co jest ważne, to brak złej woli i pamiętanie o tym, że transpłciowość to jest poważny kłopot i nie trzeba dokładać jeszcze tego cierpienia osobom, które się z tym mierzą. Warto też pamiętać, że bardzo krzywdzący jest ten przekaz, że ktoś sobie to wymyślił, że ktoś sobie coś ubzdurał, że to jest czyjś kaprys, bo jak słyszycie, jest to tak trudne i wiąże się z tyloma wyrzeczeniami i wyzwaniami, że takich rzeczy się ludzie sobie nie wymyślają. Więc o tym, myślę, warto pamiętać w kontakcie z osobami transpłciowymi.
Tak, żeby mieć wrażliwość na po prostu drugą osobę.
Tak.
Agnieszko, będziemy powoli kończyły, ale czy jest jeszcze coś, co na koniec chciałabyś dodać?
Ja bym, Sylwia, podpisała się pod tym, co powiedziałaś o tej wrażliwości na człowieka i myślę też, że warto pamiętać, że my cały czas mało wiemy o człowieku, mało wiemy tak naprawdę wciąż, kim jest człowiek I ciągle się tego uczymy, ciągle to odkrywamy, więc zamiast narzucać komuś, kim może być, a kim nie, to starajmy się zaakceptować to, co inni nam mówią i bądźmy otwarci na drugiego człowieka.
Ja bym tutaj dodała jeszcze, Agnieszka, że nie oceniajmy, tylko starajmy się zrozumieć. I przypomina mi się takie zdanie, że dlatego oceniamy, bo zrozumienie jest dla nas często trudne, więc ja bym jednak namawiała do takiej większej empatii, wrażliwości i próby zrozumienia. Agnieszko, bardzo dziękuję, naprawdę. Z mojej perspektywy niesamowicie ciekawa wiedza. Mam nadzieję, że dla Państwa również to był ciekawy temat, więc dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję.